Andrzej Kozłowski, to jest program Skaner Cyber Defence24. Nadajemy prosto z Kongresu 590 w Rzeszowie. Państwa i moim gościem jest pan Szymon Ruman, dyrektor do spraw sprzedaży w firmie Exatel. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie dyrektorze, ustawa o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa obowiązuje już ponad rok. Czy możemy powiedzieć, że już wzmocniła infrastrukturę krytyczną, tam, która może nie ma największej liczby ataków, ale zdecydowanie jeżeli ten atak się powiedzie, to skutki będą opłakane?
Myślę, że w bardzo dużej mierze to zmieniło naszą rzeczywistość. Same przygotowania i praca nad ustawą już sprawiły, że w spółkach infrastruktury krytycznej wzrosło zainteresowanie tą tematyką. Zaczęli być poszukiwani specjaliści, budowane zespoły do spraw bezpieczeństwa, już nie tylko fizycznego, ale właśnie cyberbezpieczeństwa. A sama ustawa, która jak wiadomo wprowadza konkretne terminy na konkretne działania i również kary za jej nieprzestrzeganie, sprawiła, że zdecydowanie świadomość problemu wzrosła. Nawet u firm, które nigdy poważnych incydentów do tej pory nie miały. I no teraz jesteśmy w takiej fazie, że wszyscy już się zorientowali, że trudnym wyzwaniem jest zbudowanie dużych struktur cyberbezpieczeństwa wewnątrz firmy. Na szczęście ustawa pozwala też na outsourcowanie tych procesów na zewnątrz i my obserwujemy na rynku teraz bardzo dużo projektów związanych z tym, że duże firmy przemysłowe, firmy infrastruktury krytycznej starają się budować, po pierwsze spełniać wymogi z KSC, a po drugie budować swoje bezpieczeństwo.
Czyli możemy powiedzieć, że już po roku widzimy jakieś realne efekty, że coś się zmieniło, że nie tylko i wyłącznie to jest świadomość, tak?
Zdecydowanie tak. Tamte terminy biegły różnie dla różnych branż, bo w różnym momencie ministrowie odpowiedzialni za dane sektory wyznaczali operatorów usług kluczowych, aczkolwiek no, we wszystkich branżach ten zegar gdzieś tam tyka i wiadomo, że pierwszym krokiem jest audyt, inwentaryzacja, przegląd bezpieczeństwa, to trzeba zrobić na początku, ale powiem tak, że obserwując współpracę naszą z partnerami, szczególnie z tego powiedzmy rynku oil and gas, czyli powiedzmy przesył ropy, gazu czy przemysł ciężki, tam ta świadomość jest naprawdę, myślę, bardzo wysoka i są zaawansowane projekty zarówno jeśli chodzi o budowanie możliwości z zakresu Security Operations Center, jak i wdrożenia narzędzi do monitorowania bezpieczeństwa. To wszystko się teraz bardzo mocno dzieje i myślę, że dla nas jako dla Exatela to jest ciekawy czas, bo ten rynek cyberbezpieczeństwa, który w Polsce jednak był dość płytki, widzimy, że on teraz naprawdę zaczyna się rozwijać.
Rozumiem. A jakie dokładnie obowiązki na operatorów usług kluczowych nakłada ustawa? Co dokładnie oni muszą zrobić?
Tak, no w pierwszej kolejności to jest kwestia audytu, przeglądu bezpieczeństwa w firmie, zarówno jakby procesów i procedur, jak i tego, no, jak firma w ogóle jest odporna na powiedzmy na ingerencję z zewnątrz, tak? Jeśli chodzi o systemy IT i często również systemy OT, bo jeśli mówimy o infrastrukturze krytycznej, to nawet bardziej może istotne są ta część OT czy ta część przemysłowa, a nie część właśnie tradycyjna IT. I następnie po tym przeglądzie no, należy już wdrożyć konkretne rozwiązania, albo budując zdolności wewnątrz organizacji, albo właśnie szukając profesjonalnej usługi na zewnątrz, które pozwolą na stałe monitorowanie i raportowanie do właściwego CERT-u tego, co dzieje się w organizacji, w sieci, to znaczy po pierwsze ochronę, po drugie możliwość współpracy z CERT-ami sektorowymi.
Wspomniał Pan, panie dyrektorze, o możliwości outsourcowania pewnych usług. Czy na przykład firmy mogą je outsourcować dla Exatela, do Exatela?
Tak, zdecydowanie. My jesteśmy teraz w kilku spółkach infrastruktury krytycznej z naszą usługą Security Operation Center w różnym zakresie. Czasami to jest usługa całodobowa, właściwie 24/7, czasami jest to tylko wsparcie dla dobrze działającego zespołu SOC w organizacji. I coraz więcej Exatel we współpracy z partnerami, bo tych partnerów, no nie ma co ukrywać, szukamy również, bo to są wielkie projekty w największych polskich spółkach przemysłowych czy energetycznych. To są naprawdę olbrzymie projekty, gdzie już nie mówimy tylko o ochronie infrastruktury właśnie IT, ale wchodzimy w kwestie takie jak, nie wiem, kopalnie, różnego rodzaju zakłady przemysłowe, gdzie no, jest to obszar, myślę, dla wszystkich nowy. Nawet znaczy są globalne korporacje w Polsce, które mają pewne zespoły i pewne kompetencje. Są takie firmy jak Exatel czy również NASK, które rozwijają swoje kompetencje w tym zakresie i coraz szerzej staramy się współpracować, właściwie nie staramy się, współpracujemy z tą czołówką polskich firm, starając się wzmacniać i budować ich bezpieczeństwo.
Dziękuję uprzejmie. Państwa i moim gościem był pan Szymon Ruman, dyrektor do spraw sprzedaży w firmie Exatel. Dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękuję, dziękuję serdecznie.